Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan. Cotygodniowy Motodziennik przed nami. Serdecznie zapraszam na program. A zaczynamy. Zaczynamy oczywiście od przejrzenia ogłoszeń w poszukiwaniu ciekawych samochodów za przyzwoite pieniądze.
Zaczniemy od Toyoty Prius. Auta trzeciej generacji są praktycznie niedostępne. To co jest, albo ma kręcony przebieg, albo jest po wypadku, albo ma kręcony przebieg i jest po wypadku. I oczywiście najłatwiej trafić taksówkę lub auto, które jeździło na Uberze przez kilka lat. Z drugą generacją też nie jest lekko, a ceny są kosmiczne. Ta sztuka wyceniona została na dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych. Jest z dwa tysiące piątego roku, ma zaledwie sto trzydzieści sześć tysięcy przebiegu i wygląda bardzo ładnie. Na piętnaście tysięcy wyceniono tę Alfę G T V z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Pod maską bardzo ciekawe dwa zero V sześć Turbo. Auto jest według opisu z polskiego salonu, ma sześćdziesiąt dwa tysiące przebiegu. Wygląda nieźle. Na siedemdziesiąt siedem tysięcy wyceniono tę Skodę Superb Kombi z dwa tysiące siedemnastego roku. Pod maską dwa zero diesel sto pięćdziesiąt koni, skrzynia manualna, sto trzydzieści osiem tysięcy przebiegu. Auto jest z Belgii, ale według deklaracji jest bezwypadkowe i było serwisowane w A S O, a cena to cena brutto. Na auto zostanie wystawiona pełna faktura V A T. I jeszcze ciekawostka na koniec, założę się, że z ciekawą historią. To fabrycznie nowy Mercedes S sześćset pięćdziesiąt Maybach Cabrio, jeden z trzystu wyprodukowanych. Auto jest z dwa tysiące osiemnastego roku, jest bez przebiegu i ciągle w fabrycznych foliach. Cena to trzysta czterdzieści tysięcy euro.
Nie wiem, jak to jest z tymi samochodowymi foliami, ale kiedyś nie pośpieszyłem się z usunięciem folii zabezpieczającej z parapetów i z ram okiennych, no i potem musiałem je zeskrobywać, więc tutaj chyba też bym się pośpieszył. To tyle, jeżeli chodzi o przegląd ogłoszeń. Pierwsza część naszego programu sponsorowana jest przez firmę Corteco. Jest to firma, która na pierwszy montaż produkuje filtry, uszczelnienia, różne elementy z zakresu tłumienia wibracji, również poduszki silnika. A teraz przechodzimy do tego, co ciekawego wydarzyło się ostatnio i wydarzy w najbliższym czasie w świecie motoryzacji.
Minęło już kilkanaście dni od momentu, w którym Elon Musk wszedł do siedziby Twittera z umywalką i de facto przejął firmę. Ale temat w dalszym ciągu żyje, również w kontekście motoryzacyjnym. Oprócz koncernu G M również Stellantis, to przecież kilkanaście różnych marek, oraz Volkswagen, kilka kolejnych, nie będą zamieszczały na Twitterze reklam. Nie są to decyzje ostateczne, firmy mówią, że to tymczasowo, by zorientować się, jaka będzie przyszłość platformy z nowym szefem. I o ile Amerykanom, czyli General Motors, chodzi o to, by nie wspierać biznesów konkurenta, bo teoretycznie każdy dolar wydany na reklamę na Twitterze może trafić do Tesli, tak Stellantis i Volkswagen mają chyba spore obawy związane z tym, jak zmieni się podejście moderatorów do tak zwanej wolności słowa i poprawności politycznej. No i pewnie są też jakieś obawy związane z tym, że reklamy mogą być traktowane trochę po macoszemu. Na te ostatnie obawy Musk odpowiedział nawet, że postarają się być tak fair, jak to tylko możliwe.
Do marek Stellantis zaraz przejdziemy, ale z Volkswagena też coś mamy. Lamborghini poinformowało właśnie, że w tym roku do końca września wydano już nowych siedem tysięcy czterysta trzydzieści aut. Niby mało, ale ten rok, a przecież jeszcze kwartał przed nami, zakończy się dużo lepszym wynikiem niż ubiegły, kiedy do klientów trafiło osiem tysięcy czterysta samochodów. Najpopularniejszy w gamie jest oczywiście Urus, to zdrowo ponad połowa sprzedaży, a moce produkcyjne i tak nie są w stanie sprostać zamówieniom. Czas oczekiwania na auto to nawet dwadzieścia miesięcy, więc tak realnie połowa dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Chyba nawet gorzej niż w Mercedesie w takim razie. Zostając w koncernie, od pewnego czasu ciemne chmury zbierały się nad marką Seat, przejętą w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. Na początku, za czasów pierwszej Cordoby czy Toledo, były to takie trochę ciekawsze stylistycznie Volkswageny. Z czasem, pod koniec lat dziewięćdziesiątych pojawił się mały problem. Skoda zaczęła być doceniana jako auto praktyczne i niedrogie, a Seat w dwa tysiące czwartym, bodaj może dwa tysiące piątym roku trafił nawet na chwilę pod skrzydła Audi. Oczywiście wyłącznie na podkładkach pod tablice rejestracyjne z napisem Audi Group i ewentualnie w przekazach reklamowych czy marketingowych. Zabieg podbicia prestiżu się nie udał, a teraz okazuje się, że koncern lepiej zarabia na Cuprach. W sumie to to samo co Seat, ale drożej, bo z wartością dodaną w postaci wykreowanego prestiżu. I od czasu do czasu pojawiają się pytania, czy utrzymywanie hiszpańskiej marki ma sens. Tak brzmi odpowiedź z Volkswagena. Przynajmniej do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku owszem, a co potem zobaczymy. Do koncernu Stellantis teraz zajrzyjmy, bo sporo się dzieje. Jak tylko Ford postanowił zakończyć produkcję Fiesty, niby przypadkiem do sieci trafiły zdjęcia nieco zamaskowanej jeszcze Corsy. Auto jest w sprzedaży od dwa tysiące dziewiętnastego roku, z Peugeotem dwieście osiem dzieli platformę i wygląda na to, że jeszcze parę lat z nami zostanie. Wersja po lifcie spodziewana jest w przyszłym roku. Marka Alfa Romeo przed nami. Jeździmy teraz Folgore i chyba zmajstrujemy jakiś materiał wideo o tym aucie, bo sporo od niego zależy, by nie powiedzieć, że wszystko. Wsparcie P R-owo-marketingowe nadjedzie już w marcu przyszłego roku, kiedy to marka Alfa Romeo zaprezentuje model supersportowy, prawdopodobnie z silnikiem benzynowym i nieco zmodyfikowanym motorem dwa dziewięć z Giulii Q V. Auto ma być zbudowane na własnej platformie. Ikoniczne osiem C było spokrewnione z Maserati przecież. Jednak w tej historii oprócz samego samochodu ciekawe jest też tło. Supersportowa Alfa Romeo zapowiadana była od ładnych paru lat. Temat ucichł ze dwa trzy lata temu, po czym w roku dwa tysiące dwudziestym zupełnie nieoczekiwanie okazało się, że Maserati zrobiło supercara, model M C dwadzieścia, a jak już można mu się było przyjrzeć w warunkach powiedzmy warsztatowych, to M C dwadzieścia zawiera w sobie naprawdę sporo części z Alfy Giulii Q V choćby. Mało prawdopodobne jest, by Alfa Romeo miała czas i pieniądze, by opracować nową platformę. Bardziej, że sięgnie po to, co już raz opracowała i czym przez korporacyjny rozkaz musiała się podzielić. Jak nowy model będzie się nazywał, nie wiemy, choć drogi są dwie. Będzie to coś w rodzaju sześć C albo dwanaście C Competizione, bo osiem już było, cztery też, albo coś w stylu Tonale, Grecale, Polpa di Pomodoro, czyli żeby brzmiało z włoska.
Skoro o Maserati wspomnieliśmy, dwie ciekawostki. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku pojawi się kolejne Quattroporte, jednocześnie na emeryturę odejdzie Ghibli. Jeszcze do niedawna nie było jasności co do tego, czy nowy model będzie, podobnie jak nowe Gran Turismo, zarówno elektryczny, jak i spalinowy, bo właśnie z Gran Turismo będzie dzielił platformę zaprojektowaną zarówno pod silnik V sześć Biturbo, jak i napęd elektryczny. Podobno przesądzone jest to, że Quattroporte M K siedem będzie wyłącznie elektryczne. Trochę szkoda, mimo trzech silników i siedmiuset sześćdziesięciu koni. Trochę szkoda również dlatego, że marka nieco złapała oddechu ostatnio, za sprawą M C dwadzieścia i Grecale, które sprzedają się chyba całkiem nieźle. Jednak postawienie wszystkiego na jedną elektryczną kartę może odwrócić dobrą passę. Czy tak się stanie, zobaczymy. A firma radzi sobie na tyle obiecująco, że w koncernie Stellantis zastanawiają się, czy nie wyodrębnić marki tak, jak spod skrzydeł Volkswagena wyleciało Porsche, a wcześniej spod Fiata Ferrari. Skoro przy szybkich autach jesteśmy, w Japonii w ramach wyścigów Super G T testowane są paliwa syntetyczne, a kierowcy dzielą się powoli swoimi obserwacjami. Na przykład skarżą na problemy z zestrojeniem auta oraz co z tego wynika zapachem spalin, przez które czasem łzawią nawet oczy. Na razie jednak nikt nie ma zamiaru poprzestać, bo zwłaszcza japońscy producenci wiążą spore nadzieje z tym rodzajem paliwa. I jeszcze jeden temat na dziś, dość ważny i przyszłościowy. Tradycyjna branża motoryzacyjna w kształcie i organizacji, którą znamy i do której jesteśmy przyzwyczajeni, powoli odchodzi do przeszłości, przynajmniej na naszym kontynencie. Co będzie za lat pięć albo siedem, trudno przewidzieć, ale nieco wodze fantazji puścić można, do czego zresztą zachęca firma konsultingowa P W C. Z analizy wynika, że do roku dwa tysiące dwudziestego piątego w ciągu trzech lat chińskie marki sprzedadzą w Europie osiemset tysięcy aut. Szczerze w to wątpię, jeździłem wieloma i są to najczęściej auta zdecydowanie gorsze od europejskich odpowiedników, a niekoniecznie tańsze, jeżeli już to niewiele. Gorsze materiały wykończeniowe, kiepskie, niewycyzelowane właściwości jezdne, brzydki zapach w kabinie i przede wszystkim marki, które nikomu nic nie mówią. Z Xiaomi też tak parę lat temu było, ktoś powie, owszem, ale jak kupimy kiepski telefon za dwa tysiące, to jakoś to przeżyjemy, a kiepskie auto za dwieście tysięcy, no będzie gorzej. A nowych marek, nie tylko chińskich, mogą się niedługo u nas pojawić dziesiątki. Na przykład należąca do koncernu Geely marka Zeekr z produkcją aut elektrycznych ruszyła w zeszłym roku, w tym wyłącznie w Chinach oczywiście, sprzedała czterdzieści tysięcy aut, a w przyszłym ma być dostępna w Europie. Za dwa lata będzie miała sześć modeli, teraz ma dwa. To przykładowa zapowiedź z ostatnich dni, wszystkich z tego roku nie sposób policzyć. A przecież nowe marki przewiduje również Sony, wspólnie z Hondą co prawda. Jest wietnamski VinFast, turecki Togg, Izera, a jakże. Nawet Arabia Saudyjska będzie miała swoją elektryczną markę Ser, stworzoną wraz z Foxconnem, czyli największym na świecie tajwańskim producentem elektroniki.
Za siedem lat możemy operować nie dziesiątkami marek jak teraz, ale setkami. Jest też spora szansa na to, że to się jednak nie uda i że w Europie chińskie samochody będą jedynie wygrywały przetargi, w których najważniejszym kryterium jest cena, albo będą służyły w wypożyczalniach, głównie na minuty. Zobaczymy, jak będzie. Teraz sprawdzimy przed zakupem auto używane. W tej części programu mamy dwa lokowania produktów. Firmę AutoDNA, która umożliwia sprawdzenie używanego samochodu po numerze V I N, oraz firmę Prodig Tech, która produkuje mierniki lakieru.
Pod koniec września na stronach Stołecznego Zarządu Dróg Miejskich pojawiła się informacja o wystawionych do sprzedania, a wcześniej odholowanych z ulic, przejętych przez miasto autach, autach porzuconych, odholowanych przez Straż Miejską na parking depozytowy. Tym razem do sprzedania było prawie pięćdziesiąt samochodów, a wśród nich kilkuletnie Renault Master się znalazło, Nissan Juke, dziewięcioletnia B M K trójka, Z dwa Ducato. Trudno powiedzieć, z jakiego powodu ktoś porzuca warte na oko kilkanaście czy kilkadziesiąt tysięcy auto, ale mamy tu pewnie przekrój sytuacji kwitowanych krótkim życie. A to ktoś wyjechał, a to się komuś zmarło. Sporo aut to jednak stare graty, przerdzewiałe, zapewne popsute. Ich właściciele mogli po prostu wyprzeć je z pamięci, co w przypadku Chryslera P T Cruisera nawet jestem w stanie zrozumieć. Ale porzucić Saaba dziewięćset, w dodatku cabrio, to zdjęcie najczęściej ilustrowało sporą liczbę artykułów poświęconych licytacji i jak się zaraz okaże, naprawdę sporo osób ten konkretny egzemplarz przyciągnął. Również osobę, która poprosiła nas o ocenę. Od czego zaczniemy? Od sprawdzenia V I N-u w bazach AutoDNA. Być może czegoś się dowiemy ciekawego. V I N jest w dokumentacji przetargowej. Jest to jedna z niewielu informacji o tym aucie, poza przebiegiem dwieście dwadzieścia pięć tysięcy i informacją o braku kluczyków. I jest sporo ciekawych informacji. Zacznijmy od szkód. Brak. Auto zostało zarejestrowane po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, prawdopodobnie w Niemczech. Jest to wersja wolnossąca dwa zero sto trzydzieści koni i w dwa tysiące ósmym roku auto trafiło do Polski. Teoretycznie mogło stać porzucone nawet dziesięć lat, bo teoretycznie informacje o przeglądach technicznych zbierane są od dwa tysiące dwunastego roku. Ubezpieczenia również przez wiele lat mogło nie być. Zapis pojawia się w marcu dwa tysiące dwudziestego roku. Prawdopodobnie wtedy auto przeszło na własność Urzędu Miasta albo zostało scholowane. Mamy też informację o ilości wygenerowanych raportów, sześć w ciągu kilku dni, zatem amatorów Kroko w dalszym ciągu nie brakuje. A czy jest sens jechać? Jeśli auto stało dziesięć lat porzucone, w naszym klimacie w dodatku, będzie to grat. Ale i tak jedziemy. Jest tak jak miało być, czyli bardzo źle. Pierwsze wrażenie grat. W szczególe mamy rozległą korozję na praktycznie wszystkich elementach zewnętrznych, od maski zaczynając, przez błotniki, doły drzwi, po tylną klapę. Popękana szpachla, widać, że to już raz było naprawiane. Dach, jak widać, też nie jest idealny, żyje swoim życiem, jest poplamiony, w kilku miejscach uszkodzony mechanicznie. Pomiary? Wbrew temu, co znawcy często piszą w ogłoszeniach o grubej, ocynkowanej szwedzkiej blasze, Saaby dziewięćset nie były ocynkowane. Auto miało już naprawianą szpachlowaną maskę, błotniki z przodu, Drzwi, błotniki z tyłu również. Wnętrze trochę zdewastowane, ale w miarę kompletne. Fotele ujdą, choć ten kierowcy i tak powinien odwiedzić tapicera, bo puścił szew. Komora silnika, kluczyków brak, więc uruchomić się auta nie da. Skrzyni nie sprawdzimy, czy też nie jest do remontu, ale tak na pierwszy rzut oka to mamy tutaj mnóstwo mokrych od oleju miejsc i oczywiście sporo korozji. Jeśli auto wygląda tak, jak wygląda na zewnątrz, czyli jest przerdzewiałe, nie ma się co oszukiwać, od spodu też będzie bardzo zgnite. Jest źle, bardzo źle. To jest auto do kompleksowej renowacji blacharskiej. Podłoga, progi, podciągi, doły drzwi, maska, w której są dziury, pokrywa bagażnika tak samo. Dramat. Szacowany koszt piętnaście trzydzieści tysięcy złotych i to jest sama blacharka. Potem trzeba to auto polakierować, minimum piętnaście tysięcy i mamy ładne auto, które nie jeździ, bo do zrobienia jest mechanika. Silnik trzeba uszczelnić w najlepszym wypadku, w najgorszym wymienić albo naprawić. Skrzynia to zawsze słaby punkt Kroko, tutaj nie wiemy, w jakim jest stanie. Do tego elektryka, duperele, galanteria, wnętrze. Auto wyceniono na dziesięć i pół tysiąca złotych, to była cena wywoławcza. Moja wycena jest nieco niższa i brzmi nie. Auto wylicytowano za dwadzieścia sześć tysięcy złotych i jest to szaleństwo niczym nieuzasadnione. Chyba ktoś się zdrowo napalił i albo nie obejrzał, albo przez różowe okulary oglądał, bo za trzydzieści tysięcy można kupić auto z suchego amerykańskiego stanu, spalone słońcem, ale sprawne, bez rdzy, tylko do malowania i ewentualnie kosmetyki, pewnie jakichś napraw mechanicznych. Za czterdzieści tysięcy można kupić ładny, zadbany, w ciągłym użytku egzemplarz z dwoma kompletami opon i pełną historią napraw.
To tyle na dziś. Bardzo uprzejmie dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek Motodziennika już za tydzień. Do zobaczenia.